Witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu. Dzisiaj chcę Wam pokazać kolejne banknoty, już nie z okresu międzywojennego, ale z czasów tak naprawdę komuny, lat 80. Pieniądze, które zostały z tamtych czasów, chcę Wam pokazać. Najwięcej jest setek i jest 500, 50, chociaż trochę. Zapraszam. Najpierw, drodzy widzowie, zobaczcie banknot 50 zł. Bank Polski, Karol Świerczewski, jakiś żołnierz. Warszawa, 1 grudnia 88 roku. Tak wygląda przód. Zaraz zobaczymy tył. A tutaj mamy tył. Narodowy Bank Polski, 50 zł. Nie wiadomo, ile to było warte wtedy, ale zobaczcie, 50 zł. Z drugiej strony. Najfajniejsze jest to, że ten orzeł, patrzcie, biedak nie ma korony. Komuna pełną parą. Kolejny banknot, drodzy widzowie, to 100 zł. Narodowy Bank Polski. Tu mamy z czerwca 86. I kto to jest za pan? Oj, przepraszam, nie w tą stronę. Ludwik Waryński. Tak wyglądało 100 zł w tamtych czasach. Też orzeł, zobaczcie, orzeł bez korony, biedak. Zabrali mu koronę. Oczywiście wiemy dlaczego. A tutaj mamy stronę drugą. Niesamowite. Proletariat. Organ Międzynarodowej Socjalno-Rewolucyjnej Partii. Mi się zawsze przypomina, tutaj pisze swobody, fabryki, ziemi. Proletariusze wszystkich krajów, łączcie się. Właśnie, jest to, zobaczcie. Proletariusze wszystkich krajów, łączcie się. Proletariat. Typowe komunistyczne hasło. Drodzy widzowie, tych setek, drodzy widzowie, i tych pięćdziesiątek miałem dużo, ale jeszcze zachowała się jedna 500 złotówka. Narodowy Bank Polski, zobaczcie, tu znowu jest Tadeusz Kościuszko z 1 czerwca 82 roku.